Siemandero, no witajcie. Nie mogłem się oprzeć niskiemu stanu wody i jestem znowu tutaj. Szybki, spontaniczny wypad, bo nieplanowany, ale no dostałem pozwolenie, to lecę. A tak z dwie godzinki max dzisiaj. Pięknie. Zapraszamy do relaksu. Ta świńska czaszka tutaj jest. O. Albo to druga jest. Bo tam też coś leży i tam wcześniej była ta czaszka. To chyba druga czaszka. Pierwszy rzut. Czy pierwszy rzut od razu coś przyniesie? Bądźcie ze mną, to się dowiecie. Jakieś przyłapanie było. O, tutaj jest mocne przyłapanie. Tu coś jest wielkiego. Ale nie bardzo chce do mnie przyjść. Na razie nie ma nic, co ciekawe. Lecimy z potworami, proszę Państwa. Jest pierwszy potwór. Wielka płyta. No. Jeszcze tutaj coś jest, chociaż z pięć minut tutaj rzucałem i nic nie było. Ale w końcu płyta wyszła. Po to właśnie przyjechałem. Nie za dużo, żeby było do dźwigania, ale kilka sztuk może wyjść. Pierwsza płyta. Ruszyło, coś jest znowu. Coś tu jest znowu. Wyjdź. Wyszło. O takie coś. No i dobrze. Pręcisław. Już zagięty, elegancko się zmieści do wiaderka.
A i jeszcze nakrętka się złapała, się schowała. Proszę Państwa, idzie jakiś pierun jaśnisty. Ciężki. Piękny. Druga płyta. Druga płyta. Yeah. I mała płytka jeszcze tu do tego. Coś pięknego. No pogoda dzisiaj ze trzydzieści stopni, jest drugiego września. Ojej, ale ja pamiętam jeszcze skąd myśmy pływali pod koniec. Nie, na początku października żeśmy jeszcze pływali w Golejowie. No ale to było dwa lata temu. Mamy płytkie. Nie wiem, czy coś idzie, czy nie. Cały czas tam coś się łapie. Coś, mi się wydaje, że coś małego to jest. Ho, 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 nie takie małe. Ale wariat. Jest stopka kompletna. Ze śrubą i tam gdzieś podkładka jeszcze w tym osadzie się znajduje. Jakie wiry. No i pięknie. No niestety nie wszystkie potwory chcą brać. Musiałby tu kądziu przyjść zanęcić jakimś pęczakiem czy czymś. Może coś złapie się innego. Rzuciłem trochę bardziej w lewo w taki bełt. I chyba coś złapało. Coś tam zalegało. Nie wiem, zaraz zobaczymy. No pewnie, że tak. Uuu, co to? Ole byk. No to jest coś. Taka buła. Kajzerka się trafiła. No i pięknie. Tu coś jest, ale nie chce się uwolnić. I co mu zrobisz? Ja pieronów nie wyjdę, nie wyjmę. Ja pieronów nie wyjmę. Proszę bardzo. Jest wkręcik pierwszy dzisiaj. Jest płytka oryginalna. I mamy na haku jeszcze płytę jedną. Opa! Dwie, patrzcie, dwie naraz się przy, przyczepiły. Przyklejone były do siebie. Co za jaja. Taka i ta duża. Mamy już trzy duże i dwie małe.
Ciekawe jak audio, bo cały czas wieje, teraz troszkę mniej. No chciałem powiedzieć, że kurczę, no duża z małą płytką na raz wyjęte, przyklejone ze sobą. Coś niesamowitego. Patrzcie, bawole rogi. Duże, porządne. Zaraz tutaj to odkleić trzeba, bo kamień taki jest przyczepiony do tego. Zaraz to ostukamy. O, kamień sam się odlepił. O, po oczyszczeniu to jest inna jakość. No. Zdrowiutki złomik. Zdrowiutki metal. Może gdzieś ktoś takich kotew potrzebuje? Może to na pchlitark, jak gwoździe brać? Hmm, czemu by nie? Ale wietrzysko, no coś strasznego. Tutaj przy brzegu walczyłem ostro. Musiałem podwinąć nawet nogawkę, ale chyba warto było, co? Geppetto takie coś wyłowił. Teraz mam i ja. No to już, to już mi wystarczy. Do szczęścia dzisiaj. Ach. Ja tutaj mówiłem na początku, na pierwszym filmie, że, że tu jest jakaś wielka płyta. Nie do zdarcia. A tu jednak wydarłem to to. Wydarłem. Jest niższy stan i tutaj mogłem sobie stanąć i ręką sobie chwycić i podnieść. I jest. No, dobra. To już jest. Jest byk. Jest byk. <laughs> Możecie dać łapkę w górę, jeśli chcecie. Subskrybujcie. Właśnie wyrwałem z dna parę rzeczy. Mamy taką szpilę piękną. I to są wkręciki oblepione całe. Calutkie oblepione. Walimy, aby się oczyściły. O! O, i wyglądają już dużo lepiej. Tego też trzeba obudzić. O! Witaj w kręciku. Godzinka minęła, a ja już za załowiony jestem. Nie zarobiony, ale załowiony.
O, tego wielkiego potwora, co złowiłem, to myślałem na pierwszym filmie, że to jest taka płyta jak tutaj. Na szczęście nie jest taka płyta. <laughs> Ej, piszcie w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony fant magne- z magnesu. Czy jest to wkręt, czy to jest płytka, czy łupka, czy niebieski garnek. No piszcie, co wam się najbardziej podoba, jak się łowi. Bo ja osobiście jednak chyba najbardziej lubię wkręty. Oczywiście płytki są y, cięższe, ale te wkręty takie są, no takie symboliczne, nie? A i tak w ogóle to trzeba też za chwilę przestać łowić i podziwiać, jak tu jest pięknie. A propos o wilku mowa. Jest wkręcik, trochę krzywawy, ale cieszy jak zawsze. Czajcie, autentycznie jechał chłop na drezynie. Ciekawe, czy ze służb jakiś, czy taki jakiś, nie wiem, podróżnik. <laughs> No tutaj to rzadko łowiłem z tej strony, od, od drugiej strony tak jakby. No ale wyszła kotwa piękna. Wcześniej jeszcze, o, jakaś taka obrośnięta podkładka, a stopka to jest. Piękna stopeczka. Okrążam to przęsło i tutaj normalnie na, na wierzchu leży nakrętka. O! Jaka ona tu jest przyk- przyklejona. Ona nie chce wcale stąd iść. No ciekawe. Magnesem jej przywaliłem i od razu wyszła. Kolejne fanty z lądu. Jakiś pręcik. Robię szybkie podsumowanie. Jest godzina szesnasta trzydzieści, półtorej godziny łowienia. Dwie płytki małe, trzy płytki duże. Teraz jeszcze złowiłem taką długą szpilę fajną i nita. Oprócz tego jeszcze takie batoniki, podkładki małe, cztery wkręty, dwie stopki, jedna kompletna. Yy, nie wiem, czy o kotwach już mówiłem, dwie kotwy i ten potwór. Coś pięknego, oprócz tego jakieś pręciki i jakiś chruścik tutaj jeszcze. Także ja jestem zadowolony. Chyba na trzy razy pójdę i dam radę. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się, cześć. Pierwszy kurs. Słuchajcie, bonus dla wytrwałych. Otóż rzuciłem jeszcze raz magnesem, żeby linę wyprostować i zwinąć. I popatrzcie, coś idzie. <laughs> Ale bonusisko, co? No takie bonusy to ja lubię. A drugi kurs to magnes z płytką i nasz mistrz programu. Jest, dotarliśmy z drugim i ostatnie dwie płytki zostały tam. I gotowe. Dzięki bardzo. Do zobaczenia, cześć. Towar siedzi w kastrze, wszystko się zmieściło ładnie.